Wróciliśmy do treningu w zeszłym tygodniu testami, które, które pomogą nam w tym, żebyśmy odpowiednio, odpowiednio podzielili chłopaków na grupy, żeby każdy wykonywał pracę odpowiednią dla swojego, swojego organizmu, swoich możliwości. Od dnia dzisiejszego zaczęliśmy już przygotowania na boisku. W drugim tygodniu ferii wyjeżdżamy na tygodniowe zgrupowanie do Cetniewa. W tym wstępnym, początkowym okresie będziemy chcieli się skupić tutaj na, na przygotowaniu ogólnym, przygotowaniu siłowym, przygotowaniu już na koniec szybkościowym. Czekają nas też e, sparingi. Z tych ciekawszych będzie to sparing z Jagiellonią Białystok, będzie też e, Polonia Warszawa. Także mam nadzieję, że, że, że odpowiednio przygotujemy zawodników do tego, żeby, żeby mogli godnie reprezentować e, nasz klub w rozgrywkach Centralnej Ligi Juniorów.
I żeby kontynuować tą pasę, którą zakończyła się jesień.
No tak, byłoby miło, gdybyśmy kontynuowali. Faktycznie ta passa była, była, była fajna, dużo, dużo radości nam wlała do, do serc. Cieszyliśmy się bardzo, chłopacy również uwierzyli w to, że, że możemy ją kontynuować i oby tak było dalej.